Z tego, co ja wiem, a dobrą mam pamięć, to z kim nie rozmawiałem 10, 15, 20 lat temu, to wszyscy mówili: na emeryturze będę robił to, tamto, wamto. Swoje marzenia będą realizowali. No i przykra statystyka, ona absolutnie ma pokrycie w statystyce ogólnokrajowej, ale mnie dotknęła w szczególny sposób. Trzech moich bardzo bliskich kolegów, w tym najlepszy przyjaciel, z którym znaliśmy się 40 lat, umarli przed 60. Czyli nawet nie mieli szansy spróbować tej emerytury, ile by pieniędzy nie odłożyli. Natomiast w tej chwili przynajmniej 1/3 z tych osób, o których mogę powiedzieć bliscy moi znajomi, no to widać, że będą bez środków finansowych, żeby te swoje marzenia, na które 40 lat pracowali, spełnić. Zaledwie 1/3 wyląduje ekonomicznie na tyle dobrze, czy z powodu obecnie wysokich wynagrodzeń i tak jak mówiłem, kapitału początkowego, który nas jeszcze dotyczy, lub też oszczędności, które mają, że będą mogli część tych swoich marzeń zrealizować. Ja nie chciałbym, bo no, sprowokowała mnie Pani do tych wyznań, do chwalenia się, jak mi dobrze, nie chciałbym, żebym był źle zrozumiany, ale no nie wszyscy mieli taką karierę zawodową w rozumieniu wysokości dochodów jak ja, więc to ja nie jestem tutaj dobrym przykładem, ale obserwując swoje środowisko, no niestety większość nie będzie mogła spędzić tak swojej starości w sensie emerytalnym, jak myślała o tym wcześniej i to jest może smutne, jak pani nazwała. Natomiast no, jeżeli nie chcemy tego, to trzeba dużo, dużo wcześniej wykazać się zapobiegliwością i tą oszczędnością, wykorzystać systemy. Jeszcze raz podkreślam, i PPK, i PP, IKE, IKZE to są okazje, żeby ze złotówki zrobić trochę więcej niż gdybym zaniósł, albo tak jak dzisiaj Polacy trzymają 220 miliardów w gotówce, a ponad pół miliarda, przepraszam, pół biliona złotych na nieoprocentowanych kontach, czyli minus 2-3% inflacyjne co roku mają, jeżeli chodzi o swoje zgromadzone oszczędności, no to są absurdy, tak? Jeżeli jednocześnie obok są instrumenty, w których można trochę z korzyściami finansowymi, w sensie ulg podatkowych, coś zaoszczędzić. I teraz wchodzący program PPK, dlaczego ja tak silnie promuję? Ponieważ on dotyczy tych ludzi, których na IKE, IKZE nie było stać. To znaczy tutaj te 2% od pensji, nawet jak obliczam konkretnym pracownikom w zakładach pracy, w których jestem, no to nie są takie pieniądze, żeby ktoś mógł powiedzieć, no ja mam tak mało pensji, że już nie mogę nic odłożyć. Te 2% każdy może, plus pracodawca, plus państwo i nagle się okazuje, że przez 30 lat z tego można coś uzbierać, więc a to jest program powszechny. On będzie w przyszłości dotyczył 70-80% pracowników, którzy dzisiaj z oszczędzania są wykluczeni, bo po prostu nie było ich stać na inne formy oszczędności.